Karolina Nowak spojrzała na swój zegarek. 8:15. Jak zawsze była pierwszą osobą w biurze warszawskiej firmy konsultingowej Stratec Solutions. 25-letnia analityczka finansowa miała swój stały rytuał: kawa z automatu, sprawdzenie maili, przygotowanie raportów na dzień. W ciągu 3 lat pracy tutaj jej rutyna nigdy się nie zmieniła. Ale tego poniedziałkowego poranka, 15 października, coś było inne. Na jej biurku tuż obok monitora komputera stał elegancki bukiet białych róż. 12 idealnych kwiatów w kryształowym wazonie, przewiązanych srebrną wstążką. Obok leżała mała, kremowa koperta. Karolina zamrugała, myśląc, że marzy. Przez 3 lata nikt nigdy nie przysłał jej kwiatów do pracy. Nikt w ogóle nie zauważał jej obecności w tym błyszczącym biurowcu na ulicy Emilii Plater. Dzień dobry, Karolino. Głos Agnieszki Kowalczyk, kierowniczki działu HR, przerwał jej myśli. Widzę, że ktoś ma tajemniczego wielbiciela. Agnieszka była 40-latką o ostrych rysach i jeszcze ostrzejszym języku. Od zawsze traktowała młodsze koleżanki z lekceważeniem, ale w jej głosie dziś brzmiała nuta, której Karolina nie potrafiła zidentyfikować. Nie mam pojęcia, skąd się wzięły, odpowiedziała szczerze Karolina, dotykając delikatnych płatków. Może to pomyłka. Pomyłka? Agnieszka zbliżyła się, jej perfumy Chanel wypełniły przestrzeń. Twoje nazwisko jest na kopercie, czytać umiesz? Serce Karoliny przyspieszyło. Rzeczywiście, na kopercie było napisane jej imię i nazwisko, eleganckim, nieznanym pismem. Drżącymi palcami otworzyła kopertę. Wewnątrz była mała kartka z jednym zdaniem. Dla najpiękniejszej kobiety w tym biurze. Twój tajemniczy wielbiciel. I co tam? Zapytała Agnieszka, wyciągając szyję, żeby zobaczyć. Karolina szybko schowała kartkę. To prywatne. W tym momencie otworzyły się drzwi wind. Z głównej windy wyszedł Michał Kowalski, 38-letni prezes firmy. Jego szare garnitury zawsze były idealnie skrojone, ciemne włosy zawsze perfekcyjnie ułożone. Od 3 lat Karolina obserwowała go z daleka, podziwiając jego pewność siebie i sposób, w jaki prowadził spotkania. Ale dla niego była niewidzialna, jedną z wielu twarzy w korytarzach. Michał szedł w kierunku swojego narożnego biura, gdy zatrzymał się. Jego wzrok padł na bukiet na biurku Karoliny. Przez chwilę stał w miejscu, patrząc to na kwiaty, to na nią. Ładne kwiaty, powiedział cicho, jego głos był dziwnie napięty. Specjalna okazja? To były pierwsze słowa, jakie Michał Kowalski kiedykolwiek do niej skierował. Ja Nie wiem, kto je przysłał, wyszeptała, czując, jak policzki robią jej się czerwone. Michał skinął głową, ale jego spojrzenie pozostało skupione na bukiecie. Przez chwilę w jego oczach mignęło coś, czego Karolina nie potrafiła odczytać. Potem, bez słowa, poszedł do swojego biura. Interesujące, mruknęła Agnieszka, obserwując całą scenę. Bardzo interesujące. Przez resztę dnia Karolina nie mogła się skupić na pracy. Róże pachniały pięknie, ale czuła na sobie spojrzenia kolegów. Niektórzy uśmiechali się życzliwie, inni szeptali coś między sobą. Agnieszka przechodziła obok jej biurka częściej niż zwykle, za każdym razem rzucając znaczące spojrzenia na kwiaty. O 17:00, gdy większość ludzi już wychodziła, Karolina pakowała swoje rzeczy. Wzięła bukiet. Nie mogła zostawić go na noc w biurze. Gdy czekała na windę, podszedł do niej Tomasz Wiśniewski z działu marketingu. Słuchaj, Karolina, cię zaczął nerwowo. Te kwiaty, no, to nie ja. Żebyś przypadkiem nie pomyślała. Cieszyn, nie pomyślałam, odpowiedziała zaskoczona jego słowami. Dobrze, bo... wiesz. Agnieszka dzisiaj pytała wszystkich facetów z firmy o te róże, jakby prowadziła śledztwo. Tomasz rozejrzał się dookoła. Między nami mówiąc, wydaje mi się, że jest zazdrosna. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś przyniósł jej kwiaty. Winda przybyła z cichym dzwonkiem. Gdy Karolina wsiadła, Tomasz dodał: bądź ostrożna, Agnieszka potrafi być nieprzyjemna, gdy coś jej nie pasuje. Drzwi windy zamknęły się, ale słowa Tomasza pozostały z Karoliną. Jadąc w dół, myślała o dziwnym spojrzeniu Michała, o nietypowym zachowaniu Agnieszki, o tym tajemniczym liście. Kto mógł przysłać jej te kwiaty? I dlaczego akurat teraz, po 3 latach niewidzialności? Gdy dotarła do swojego małego mieszkania na Mokotowie, postawiła bukiet na stole w salonie. Białe róże wyglądały pięknie w świetle wieczornej lampki, ale Karolina nie potrafiła pozbyć się uczucia niepokoju. Coś mówiło jej, że te kwiaty to dopiero początek. Początek czegoś, co zmieni jej spokojne, przewidywalne życie na zawsze. Tej nocy, gdy kładła się spać, zastanawiała się nad spojrzeniem Michała. Po raz pierwszy w życiu czuła, że naprawdę ją zobaczył. Ale czy to było dobre, czy złe? Jutro miała się dowiedzieć. Wtorek rozpoczął się niezwykle. Gdy Karolina dotarła do biura o 8:15, na jej biurku czekał kolejny bukiet, tym razem czerwone tulipany w eleganckiej białej doniczce. Dołączona kartka brzmiała: Twoja uroda rozjaśnia nawet najszarsze warszawskie poranki. Ale to nie był jedyny niezwykły widok. Agnieszka Kowalczyk stała przy swoim biurku, rozmawiając przez telefon z kimś z ochrony budynku. Tak, chcę wiedzieć, kto dostarcza kwiaty do naszego piętra, mówiła stanowczym tonem. I potrzebuję nagrań z kamer z poniedziałku i wtorku rano.
Karolina poczuła, jak żołądek podskakuje jej do gardła. Agnieszka naprawdę prowadziła śledztwo. Dzień dobry, Karolino. Michał Kowalski pojawił się znienacka przy jej biurku. Miał na sobie granatowy garnitur i wyglądał na zmęczonego. Znów kwiaty? Tak, panie prezesie. Również nie wiem od kogo. Michał podszedł bliżej, patrząc na czerwone tulipany. Piękne, ktoś ma dobry gust. Zawahał się, jakby chciał coś dodać, ale w tym momencie podeszła Agnieszka. Michał, powiedziała oficjalnym tonem, musimy porozmawiać o sytuacji z tymi kwiatami. To zakłóca pracę całego działu. Zakłóca? Michał uniósł brew. W jaki sposób kwiaty na biurku jednej z naszych najlepszych pracownic mogą zakłócać pracę? Karolina zamrugała ze zdziwienia. Najlepszych pracownic? Michał znał jej wyniki? Agnieszka zacisnęła usta. Ludzie gadają. To wprowadza niepotrzebne zamieszanie. To nie moja wina, wtrąciła cicho Karolina. Ja naprawdę nie wiem, kto je przysyła. Michał spojrzał na nią uważnie. Karolino, czy mogłabyś przyjść do mojego biura za 15 minut? Chciałbym omówić z tobą projekt analizy finansowej dla klienta z Krakowa. Po raz pierwszy w życiu została wezwana do gabinetu prezesa. Serce biło jej tak głośno, że była pewna, że wszyscy to słyszą. Oczywiście, panie prezesie. Gdy Michał odszedł, Agnieszka zbliżyła się do biurka Karoliny. Jej oczy płonęły złością. Nie wiem, co kombinujesz, ale to się natychmiast skończy, syknęła. Ten teatr z kwiatami. Myślisz, że jestem głupia? Nie rozumiem, o czym pani mówi, odpowiedziała Karolina, starając się zachować spokój. Och, rozumiesz doskonale. Agnieszka pochyliła się nad biurkiem. Ale ostrzegam cię, nie pozwolę, żebyś tu robiła cyrk. Mam oko na ciebie, Nowak. Kwadrans później Karolina pukała do drzwi gabinetu Michała. Jego biuro było imponujące. Ogromne okna z widokiem na Pałac Kultury, eleganckie meble, ściana pełna dyplomów i nagród. Proszę usiądź. Michał wskazał krzesło naprzeciwko swojego biurka. Chcę ci podziękować za raporty z ostatniego kwartału. Twoja analiza ryzyka kredytowego była wyjątkowa. Karolina poczuła ciepło w piersi. Dziękuję, to miłe słyszeć. Zastanawiałem się nad awansem dla ciebie. Pozycja starszego analityka w zespole strategicznym, podwyżka o 30%, własne biuro na 15. piętrze. Karolina była w szoku. Ja nie wiem, co powiedzieć. Powiedz tak. Michał uśmiechnął się po raz pierwszy, odkąd go poznała. Zasługujesz na to. Powinieneś był zauważyć twój talent znacznie wcześniej. W tym momencie do gabinetu weszła Agnieszka, nie pukając. Michał, mam wyniki śledztwa do Tenę.
Przerwała, widząc Karolinę. Agnieszka, rozmawiamy akurat o awansie Karoliny, powiedział Michał chłodno. Coś pilnego? Awansie? Twarz Agnieszki pobladła. Ale ja przygotowywałam wniosek o awans dla Piotra Nowaka z księgowości. Piotr Nowak? Michał zmarszczył brwi. A co ma wspólnego z naszym działem? Agnieszka zająknęła się. Ja myślałam. To znaczy... Nagle wszystko stało się jasne. Karolina spojrzała na Agnieszkę z niedowierzaniem. To pani, wyszeptała. Pani myślała, że te kwiaty są dla Piotra, ale dostarczyciel pomylił biurka. Moje nazwisko to też Nowak. Cisza wypełniła pokój. Agnieszka stała jak posąg. Jej twarz przechodziła różne odcienie czerwieni. To prawda? Zapytał Michał. Agnieszko, to ty przysyłałaś kwiaty? Ja. Agnieszka próbowała coś powiedzieć, ale słowa uwięzły jej w gardle. Piotr Nowak z księgowości, kontynuował Michał. Ten młody praktykant? Ten, który ma 22 lata? Karolina przypomniała sobie Piotra, uroczego blondyna, który niedawno skończył studia. Agnieszka miała 40 lat. Agnieszko, głos Michała był teraz oficjalny i chłodny. Czy próbujesz mi powiedzieć, że przysyłaś kwiaty młodemu praktykantowi? To nie. To znaczy... Agnieszka wyglądała, jakby chciała przepaść pod ziemią. Myślałam, że może doceni. I dlatego prowadziłaś śledztwo przeciwko Karolinie? Bo byłaś zazdrosna, że otrzymała kwiaty przeznaczone dla kogoś innego. Karolina poczuła jednocześnie żal i ulgę. Żal do Agnieszki, samotnej kobiety, która zakochała się w kimś znacznie młodszym, i ulgę, że tajemnica została rozwiązana. Agnieszko, powiedział Michał łagodnym tonem, myślę, że powinnaś wziąć urlop. Potrzebujesz czasu na przemyślenie swoich działań. Gdy Agnieszka wyszła z gabinetu ze spuszczoną głową, Michał spojrzał na Karolinę. Przepraszam za to wszystko. Nie powinieneś była przechodzić przez taki stres. To nie pana wina, odpowiedziała Karolina, ale cieszę się, że w końcu wiemy, co się działo. Michał skinął głową, ale jego spojrzenie pozostało skupione na jej twarzy. Karolino, powiedział cicho, czy mogę zadać ci osobiste pytanie? Oczywiście. Przez te 3 lata, dlaczego nigdy nie przyszłaś do mnie z pomysłami? Z twoimi umiejętnościami mogłabyś była znacznie dalej. Karolina poczuła rumieniec na policzkach. Bo myślałam, że pan mnie nie zauważa, że jestem tylko jedną z wielu. Michał milczał przez chwilę. Zauważyłem cię pierwszego dnia, gdy zaczęłaś tu pracować. Ale myślałem, że taka inteligentna i piękna kobieta na pewno ma kogoś i że jako prezes powinienem zachować dystans.
Serce Karoliny zatrzymało się na chwilę. A ja myślałam, że dla pana jestem niewidzialna, wyszeptała. Michał uśmiechnął się. Może oboje popełnialiśmy ten sam błąd. Może za bardzo się zastanawialiśmy, zamiast po prostu rozmawiać. Spojrzeli na siebie przez chwilę w ciszy, pełnej nowych możliwości. To co z tym awansem? Zapytał w końcu. Przyjmuję, odpowiedziała Karolina, uśmiechając się. I co z nami? To pytanie zawisło w powietrzu jak obietnica czegoś nowego. Tydzień później Karolina pakowała swoje rzeczy z biurka na 9. piętrze. Jutro miała rozpocząć pracę jako starszy analityk na piętrze 15, w tym samym, gdzie był gabinet Michała. Czerwone tulipany wciąż stały na jej biurku, ale już nie były przedmiotem plotek. Po ujawnieniu prawdy o pomyłce z kwiatami atmosfera w biurze znacznie się uspokoiła. Ludzie teraz uśmiechali się do niej życzliwie, niektórzy gratulowali awansu. Tomasz z marketingu przyniósł jej nawet małą czekoladkę z życzeniami powodzenia. Będzie nam cię brakowało tutaj, powiedział, opierając się o jej biurko, ale cieszę się, że w końcu doceniono twoją pracę. Karolina pakowała swoje osobiste rzeczy do kartonu. Małą roślinę doniczkową od mamy, zdjęcie z ukończenia uniwersytetu, ulubiony kubek z napisem Najlepsza analityczka. Każdy przedmiot nosił w sobie wspomnienia z 3 lat pracy na tym stanowisku. Karolina? Usłyszała cichy głos za plecami. To była Agnieszka, która wróciła po tygodniowym urlopie. Wyglądała na zmęczoną, ale spokojniejszą. Jej włosy były świeżo ufarbowane, a makijaż subtelny. Wyglądała na kobietę, która próbuje zacząć od nowa. Cześć, Agnieszko, odpowiedziała Karolina ostrożnie. Czy mogę z tobą porozmawiać? Na osobności. W głosie Agnieszki brzmiała pokora, której Karolina nigdy wcześniej nie słyszała. Poszły do małej sali konferencyjnej z widokiem na Wisłę. Agnieszka usiadła naprzeciwko Karoliny i przez chwilę milczała, bawiąc się swoją obrączką ślubną. Słońce padało przez okno, oświetlając jej twarz i pokazując zmęczenie ostatnich dni. Chcę cię przeprosić, zaczęła w końcu. Jej głos był cichy, ale zdecydowany. Za to wszystko, za podejrzenia, za śledztwo, za moje zachowanie. Za to, że sprawiłam, że czułaś się niewygodnie. Karolina skinęła głową. To już przeszłość, Agnieszko. Nie, to nie jest tylko przeszłość. Muszę ci wyjaśnić, żebyś zrozumiała. Agnieszka podniosła wzrok. W jej oczach błyszczały łzy. A jestem w związku małżeńskim od 15 lat. Z mężczyzną, który dawno przestał mnie zauważać. Gdy zobaczyłam tego młodego Piotra, jak się uśmiecha, jak ma w oczach błysk życia, pomyślałam, że może kogoś takiego mogłabym uczynić szczęśliwym. Karolina poczuła współczucie. Agnieszko, Wiem, jak to brzmi, kontynuowała Agnieszka. Jej głos załamał się lekko. Czterdziestolatka zakochana w dwudziestolatku. Ale kiedy jesteś w związku, gdzie nie ma już miłości, tylko przyzwyczajenie, tylko wspólne rachunki i milczenie przy śniadaniu, czasami szukasz ciepła gdziekolwiek, desperacko. Karolina wyciągnęła rękę i delikatnie dotknęła ramienia Agnieszki. Wszyscy czasami czujemy się samotni. A co teraz? Zapytała Karolina delikatnie. Agnieszka wytarła łzy i uśmiechnęła się smutno. Mąż i ja rozmawialiśmy w końcu szczerze. Po raz pierwszy od lat. Okazało się, że on też czuje się samotny, że też tęskni za tym, co kiedyś mieliśmy. Idziemy do terapeuty małżeńskiego. Zaczynamy od początku. Może nie jest jeszcze za późno na nas. Cieszę się, powiedziała Karolina szczerze. Każdy związek przechodzi kryzys. Ważne, że chcecie walczyć. A co z Piotrem? Cóż, porozmawiałam z nim szczerze, przeprosiłam za kwiaty, wyjaśniłam całą sytuację. Jest miłym chłopakiem. Potraktował to z humorem i zrozumieniem. Agnieszka wstała, poprawiając swoją marynarkę. Życzę ci wszystkiego najlepszego z awansem i z Michałem. Z Michałem? Karolina poczuła, jak rumieniec wystąpił jej na policzki. Ach, kochana. Agnieszka uśmiechnęła się po raz pierwszy od tygodni, tym razem ciepło i autentycznie. W tym biurowcu nie ma sekretów. Widać, jak na siebie patrzycie. To spojrzenia pełne niewypowiedzianych słów. Gdy Agnieszka wyszła z sali konferencyjnej, Karolina została sama na chwilę, patrząc przez okno na płynącą Wisłę. Czuła ulgę, że wszystko zostało wyjaśnione, ale także głęboką wdzięczność za drugą szansę, którą życie jej dało. Później tego popołudnia Karolina niosła swoje ostatnie rzeczy do windy. Karton był ciężki, wypełniony 3 latami wspomnień. Michał czekał przy swoim biurze, obserwując ją dyskretnie. Gdy ich spojrzenia się spotkały, uśmiechnął się ciepło. Pozwól, że pomogę, powiedział, szybko podchodząc i biorąc pudełko z jej rąk. Jego palce musnęły jej dłonie podczas przekazywania, wywołując znajomy dreszcz. Dziękuję, mać odpowiedziała, czując znajome przyspieszenie pulsu. To cięższe niż myślałam. Całe życie w jednym pudełku? Zapytał żartobliwie, ale w jego oczach było zrozumienie. Mniej więcej, odparła z uśmiechem. Karolino, zaczął, gdy szli korytarzem w kierunku wind. Jego głos był nieco niepewny, jakby nadal nie mógł uwierzyć, że może otwarcie z nią rozmawiać. Czy masz wieczorem plany? Nie. A dlaczego? Serce biło jej szybciej. Zastanawiałem się, czy nie moglibyśmy razem zjeść kolacji, żeby uczcić twój awans. Zatrzymał się, patrząc na nią uważnie.
Jeśli oczywiście nie czujesz się z tym komfortowo. Wiem, że to może wydawać się. Chętnie, przerwała mu szybko, zanim zdążył się wycofać. Zatrzymali się przed windą. Karolina spojrzała w jego oczy i zobaczyła w nich coś, czego szukała przez 3 lata. Prawdziwe zainteresowanie, troskę, może nawet coś więcej. Ale także wulnerabilność, jakby i on bał się tego nowego początku. Naprawdę? Zapytał, jakby nie mógł uwierzyć w swoją szczęśliwą. Naprawdę, odpowiedziała, uśmiechając się szeroko. Uśmiechnął się. Jego twarz rozjaśniła się jak słońce wyłaniające się zza chmur. Znam małą restaurację na Starym Mieście. Prowadzi ją starsze małżeństwo, pan Józef i pani Krystyna. Serwują najlepsze pierogi w Warszawie. Ich babcia przekazała im przepis sprzed wojny. Uwielbiam pierogi, mu powiedziała Karolina, śmiejąc się, szczególnie ruskie i z kapustą i grzybami. To jeszcze jedna rzecz, którą mamy wspólną, stwierdził z zadowoleniem. Winda przyjechała z cichym dzwonkiem. Gdy wsiadali, zapach jego delikatnych perfum wypełnił małą przestrzeń. Michał powiedział cicho, wiesz, przez te 3 lata często myślałem o tym, żeby cię zaprosić, ale zawsze znajdowałem wymówkę, że to nieprofesjonalne, że może masz chłopaka, że jesteś zbyt młoda, zbyt inteligentna, że jestem poza twoim zasięgiem, dokończyła Karolina, spoglądając na jego odbicie w lustrzanej ścianie windy. Dokładnie, westchnął. A teraz okazuje się, że myśleliśmy o tym samym, tylko każdy w swoim kącie. Ile czasu zmarnowaliśmy na nieporozumienia. Drzwi windy otworzyły się na 15. piętrze. Karolina pierwszy raz miała zobaczyć swoje nowe miejsce pracy. Jej nowe biuro było małe, ale przytulne, z oknem wychodzącym na centrum Warszawy. Na biurku stał mały wazonik z jedną białą różą, prawdopodobnie prezent na dobry początek od któregoś z nowych kolegów. Podoba ci się? Zapytał Michał, stając w drzwiach. Jest idealne, odpowiedziała, dotykając różę. Karolino, powiedział cicho, chcę, żebyś wiedziała, że twój awans nie ma nic wspólnego z tym, co między nami. Zasługujesz na tę pozycję ze względu na swoje umiejętności. Wiemy, odpowiedziała. I doceniam, że to powiedziałeś. Stanęli naprzeciwko siebie w ciszy pełnej obietnic i nowych możliwości. O której po ciebie przyjść? Zapytał w końcu. O 19:00? Idealnie. Gdy Michał wyszedł, Karolina usiadła przy swoim nowym biurku i spojrzała przez okno na rozświetlającą się wieczorną Warszawę. Przez 3 lata była niewidzialna, a teraz wszystko się zmieniło. Pomyślała o Agnieszce, która walczyła o swoje małżeństwo, o młodym Piotrze, który nieświadomie stał się centrum tej całej historii, o sobie, dziewczynie, która wreszcie została zauważona. Czasami życie potrzebuje małych pomyłek, żeby pokazać nam wielkie prawdy. Bukiet kwiatów dostarczony pod zły adres okazał się początkiem czegoś pięknego.
Wieczorem, gdy Karolina przygotowywała się na kolację, patrząc na siebie w lustrze, pomyślała o tym, jak dziwny bywa los. Przez lata marzyła o tym, żeby Michał ją zauważył, a teraz okazało się, że on również na nią patrzył. Tylko oboje byli zbyt nieśmiali, żeby pierwsi wystąpić. Może to właśnie jest prawdziwa miłość, kiedy dwie osoby przez długi czas tęsknią do siebie w ciszy, ale gdy wreszcie się odważą, okazuje się, że sentiment był wzajemny. O 19:00 zadzwonił dzwonek do drzwi. Karolina otworzyła i zobaczyła Michała w eleganckim, ciemnym płaszczu, trzymającego w dłoni pojedynczą białą różę. Dla ciebie, powiedział uśmiechając się, ale tym razem wiem na pewno, że to dla odpowiedniej osoby. Karolina wzięła różę i pocałowała go delikatnie w policzek. Dziękuję za wszystko. Gdy szli razem ulicami Warszawy w kierunku Starego Miasta, Karolina pomyślała o tym, że niektóre historie zaczynają się od końca. Od nieporozumienia, które okazuje się być początkiem czegoś pięknego. Czasami to, co wydaje się być pomyłką, jest właśnie tym, czego potrzebujemy, żeby odnaleźć szczęście. I czasami najpiękniejsze miłości rosną cicho, przez lata, zanim ktoś w końcu nie znajdzie odwagi, żeby je wyznać. Historia Karoliny i Michała dopiero się zaczynała, ale już teraz wiedziała, że będzie to opowieść warta zapamiętania. Jeśli podobała Ci się ta historia o odwadze, miłości i drugim szansach, skomentuj poniżej. Czy Ty też masz kogoś, kogo zauważasz z daleka? A może jesteś jak Karolina, niewidzialny, ale godny uwagi? Podziel się swoją historią. I pamiętaj, czasami wystarczy jeden mały krok, żeby zmienić całe życie.